Dzień dobry. Poole. Proszę, jest 6:30 rano. Pogoda się robi taka nawet sympatyczna. A my będziemy dzisiaj płynąć do mariny na Beaulieu River.
I heard a ringing bell this morning, and it woke me from a dream. And in that dream I heard a warning, saying leave the rest, take only what you need. So keep on singing to those who listen, 'cause you can't make it on your own. Time goes slowly, the world gets lonely when you got no one on your side. You got
Płyniemy! Troszkę mamy pod prąd, ale no trudno, nie można mieć wszystkiego. Później będziemy iść z prądem. I mamy fokę! I sobie troszeczkę przyspieszamy.
Mamo, nie pracować?
Tam mamy prom łańcuchowy. No i fajnie nam się udało, bo akurat zaczął migać światełkami, co oznacza, że on rusza. I faktycznie ruszył. No i my jesteśmy akurat w takim dobrym momencie. Płyniemy sobie tylko na żaglu w tej chwili. Silnik jest na luzie. Robimy półtorej węzła, także on sobie przepłynie na drugą stronę, zaparkuje i my sobie spokojnie wtedy przepłyniemy. Tu trzeba uważać, bo oczywiście to jest prom łańcuchowy, więc nie można się zahaczyć o jego łańcuch, tak? I to jest ten problem. Ale fajnie nam się udało. O proszę. Tu nie będzie widać, ale tutaj, o, tu w tym miejscu jest ta lina. Na 100% nie będzie widać. Ten łańcuch znaczy się, także musimy tak uważać. Prom już załadowany, jeszcze nie miga. Emocje są, słuchajcie, zdążymy, nie zdążymy. Ale chyba zdążymy. Za nami też płynie żaglóweczka Cornish Crabber z mariny, na której byliśmy. Udało się! Udało się!
I płyniemy, kochani, robimy 5 węzełków na samym foczku. Warunki bardzo fajne, bo jest tak do 12 wiatru na razie. Bardzo spokojnie. No, jakieś takie chmury wiszą, ale fajnie jest. A tam daleko, daleko Needles. My robimy północne przejście kanału Needles. Trzeba, kochani, się rozglądać, bo są takie paskudne bojeczki, które oznaczają, że są tutaj pozanurzane. No jak to, nie wiem, takie skrzynki na łapanie krabów, no. To po angielsku jest pot. Ale to już chyba przeszliśmy, te, które tutaj były. No i płyniemy sobie, tak? Wiatr z tyłu, no to na foku tylko. Silnik na luz wróciliśmy, będziemy patrzeć, jaką mamy prędkość. No, robimy koło szósteczki, niestety silnikiem musimy się wspomagać. O, jest szósteczka. Ja tutaj robię herbatkę. Czekam, aż się woda zagotuje. Sobie o, herbatkę wypijemy. Płyniemy!
Yeah. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, 'cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water.
No, ale lecimy 5 węzłów na samym żagielku, na samym foku. Zostało nam 21,9 mili do mariny i około 7,6 mili do wejścia do przejścia tam tego północnego kanału Needles. Także jest dobrze. Za godzinkę, półtorej powinniśmy tam być. O, i mamy powiew. Mamy powiew. 18. Powiewy mają być dzisiaj nawet do 22, także zobaczymy.
Przed chwilą posłuchaliśmy sobie Solent Coast Guard komunikatu o pogodzie. No i faktycznie pogarsza się. Szczególnie w rejonach tam w stronę Kornwalii, Wysp Scilly, to tam będzie nawet do 8 czasami. A tak to będzie 6-7. No tutaj też nie będzie fajnej pogody. No dlatego zostajemy na kilka dni na marinie. Troszkę widzicie, o, mamy takie faleczki. Oj, nas buja nieco. Ale pięknie sobie. Zero fali, moi drodzy. Boże, jak fajnie. A tam taka kipiel była. Uch, aż mi żołądek wywaliło do góry nogami. A tu spokój. Pięknie jest. Zaraz sobie postawimy żagielki. I mamy żagieły. Dwa. Tym razem, moi drodzy. Dwa. I robimy 9 węzełków. Tak. Jak się płynie?
Lecimy sobie z wiatereczkiem. Proszę, o. Pływamy do Beaulieu River, ale nam strasznie wieje. Mamy ile? 20. To takie nieprzyjemne jest. Tam ładnie przed nami płynie chyba drewniana łódka. To my sobie za nią płyniemy. O! Tak to wygląda. Wejście, płyniemy kanałem płyniemy kanałem rzeki Beaulieu. Mamy 24 węzły wiatru. Troszkę nam tutaj kipi ta woda. Jesteśmy, kochani, Beaulieu River, Buckler's Heart Marina. No i jesteśmy na takim pontonie dla odwiedzających. Zostajemy sobie tutaj do soboty i będziemy się lenić. Przeczekujemy silne wiatry. Tu sąsiadem też jest pan, który ma Westerly. Kitty Wake się nazywa ten Westerly. No, wejście było niezłe. Trochę mocno wiało, ale damy radę. Powinno być ok. Trochę niech buja, w końcu jesteśmy na wodzie. Najpyszniejsze śniadanie na świecie.